Witam. Mój przesympatyczny kolega Wiktor Obrok przy wsparciu firmy Winmar organizuje w Teatrze Nowym w Poznaniu profesjonalne warsztaty filmowe OffMaster. Jest to już szósta edycja. Tym razem Wiktor zaprosił mnie do współpracy w roli prelegenta. Opowiem o tym, co według moich obserwacji jest jedną z największych bolączek kina niezależnego, czyli o pracy z aktorem, o prowadzeniu aktorów, ale również ogólnie o pracy na planie filmowym, czyli o oświetleniu, o świadomym doborze optyki, o myśleniu montażem na planie, o pracy na zielonym tle, o sytuacjach, kiedy tego zielonego tła nie mamy, o prostym kluczowaniu, ale również o bardziej złożonych, zaawansowanych, wielowarstwowych efektach postprodukcyjnych. Gorąco zapraszam. Pozdrawiam, Staszek Maderek.